Zobacz po prawej stronie, ta jaka barwa drzew. No. No.
A te drzewa, no.
Nie za bardzo ręka. Mhm. Bardzo ładnie.
Także tutaj to tak nie za bardzo, no tam tylko kamienie dłubią. I wapienie, wapienie też, no. Tak. A. To co, zaczynamy. O, ostre wspięcie. No nic, wejdziemy. Co, jest pocisk. Rośliny runa leśnego. Można sobie poczytać o tym wszystkim tutaj, bo jest trochę dziwnych. Co, mamusia, zdychasz? Dziwne te doły. Tam jest jeszcze? Jeszcze. No nic, ale już góra blisko. Już prawie na miejscu. I co, to wszystko? Panorama? Ech. Tu tą panoramę to chyba zimą widać. No nic, tu nic nie widać. Jakieś lewe zejście tylko jest. Pewnie po prostu na te skały. Nie? Zasłaniają drzewa.
Muszą wykosić trochę drzew.
Albo poczekać do jesieni. Aż liście spadną. Ruiny zamku miały być, ale też tak za bardzo nic nie widać. Coś tam trochę. Ale to takie faktycznie, resztki maksymalne. Są jakieś fragmenty ruin, można by tam wejść jeszcze. Spróbujemy. Nie, tam jakoś inaczej trzeba będzie zejść, tylko jeszcze nie wiem jak. Jakaś jama? Może tu skazańców rzucali. Może tu coś jest? Też nic. A, byłby widok. Tylko drzewa. A tak, tędy skrót. Coś tu będzie zejście tędy jednak. A, to niewiele tego zostało. Myślałem, że będzie lepiej.
Gdzie mamusia? Zaczytała się, idzie. Tylko to. Ciekawe przejście, nie? A tak to głównie tylko las. Las, no fajne te wzgórza, tylko drzewa wszystko zasłaniają, jakieś takie padoły. Są takie te skałki, widać inne, to jest... No, to też jest wulkaniczny. Ale mało tego. Jakoś gdzieś tam się zejdzie, tu są takie znaki, także nie zabłądzimy. Ciekawe co tu było. A, tablica może ktoś ten zabrał, nie? Chyba tak. Wyjście w łąkę, tam chyba jakieś kwiatki widać. Tu jest ciekawe miejsce. No, Mieszkańcy lasu się nazywa. Są ławeczki, mogliśmy tu... O, wreszcie! Ale to kropla w morzu tylko. Z jednej strony widok. Ssaki, płazy, gady. Ja bym zaskrońca chętnie znalazł. No ładnie. Gdzie mamusia idzie? To pewnie zwierząt dużo lata. No chodź mamusia, chodź. Ale wysoko. Tam byliśmy, takie błyskawiczne zejście, no. Też nieźle. Zimą to raczej ludzie nie chodzą. No chyba dziś już wychodzimy. Te oznaczenia są dziwne. Nie wiem, czy to drzewo jest do ścięcia, czy może gdzieś ta jaskinia tu jest. Co tam jest? A, ja wiem, to jest ten, chyba młyn. Nie wiem, wróć ten młyn, to to jest to młyn. No, to jest chyba jakiś teren prywatny, to może lepiej nie. Tajemnice wnętrza Wielisławki. Tu można poczytać, że ona jest ze skał wulkanicznych. I to jest to. Nie, tu to nic. To jest to, tylko jak tu wejść. No. To pewno gdzieś jest jakaś szpara, że się można przecisnąć. Tak, czytałem. Nie, to nie ta większa.
No gdzie tam idziesz? Ty, jaki ogród. Zobacz, na takim ogródku by tak sobie poleżeć.
No fajnie.
Chociaż mi brakuje, ale tu na drzewopłotu nie trzeba, bo co? Bo nikt się tu nie zagląda, nikt tu nie łazi prawie, nie?
No, super. Fajnie, lubię jak tak mają, wiesz, trawa i gdzie tylko takie oto niskie drzewka gdzie Jest fajnie.
No.
Uspokaja się.
No i co?
No nic, lubię.
O!
Bo ja się bardzo zaśmiałam, bo chyba
No, bo teraz jedziemy na...
nie lubię go, nie lubię gołębi, bo są bezczelne.
Jedziemy na śląską Fujiyamę.
Czy ja
Tak.
Tam aż mamy wyjść na ten szczyt? Zwariowałem?
No może tylko pod, no zobaczymy.
To to się nazywa jak? Fujiyama?
Fujiyama to tak mówią, śląska. Ostrzyca. No, gdzieś tu będzie wejście na nią.
No i mogą jechać.
Tak? Z tamtym samochodem coś mieliśmy? Norkis, to... Nie, to nie. No to idziemy zdobywać. Ciekawe, czy to jest to, albo tamta droga tam z boku. No, któraś z nich w każdym przypadku. Ale może gdzieś za chwilę zobaczymy oznakowanie. No nic, jest tak dużo, że się nie da zgubić. To Łubin jest. Białe? A tam taty na dole? A może i... Już idziemy. Zwykłe stokrotki. Ech. Zwykłe stokrotki. Chyba tu będzie to wejście.
O. No kawałek to tutaj będzie. No jest ładnie, jest, są takie ciekawe klimaty. I coś tam widzisz? Proszę, proszę. O. Faktycznie nas dobrze straszyli. Ale to gdzieś poszła. Ciekawe, czy tutaj była. Co tu jest? Może widok jakiś? No pewnie tak. To jest jakaś ścieżka chyba. Ale nie za wiele tego widoku. No już chyba wyżej się nie da. Tu jest też. Ło, jaki palnik tu jest. Niesamowite. Ło. Już. Ja tam jeszcze wyżej wejdę. Zaraz wrócę. Odkręć mi. Idziesz, mamusia? Kamień piekielny. Dzisiaj przynajmniej jest pogoda. No tam dołem tą drogą taką, tam gdzieś kończy zielone, to żeśmy wzdłuż tego jechali, nie? Tam z Proboszczowa. Tak, Arleta chciała się gdzieś tu w tym środku zatrzymać, co tam mówiła, nie? A ja mam wrażenie, tam prosto taką widać skarpę urwaną, widzicie tam to? To tam w lewo jest Złotoryja, założyć, że to jest ta Wilcza Góra, tam gdzie byłaś te kaniony takie.
To ja tam była, tam jest taki dół, też jest ciekawe.
To taki też wulkan, tylko urwane może bardziej.
Słuchaj, ale to jest więcej tam.
Brakuje. Tak idzie, tak jest złote, takie zielone, ale, ale on
No. Motyli dużo jest, no. Że wieje? No może i trochę wieje. A, a ja tu byłem, a tu nagle mamuśka głowa i wystaje. Ona gdzieś tutaj weszła tędy. Ciekawe jak to zrobiła. A tu przy tych drzewach może, no. No tak. Szkoda, że tych sarenek się nie da, przynajmniej takim aparatem zobaczyć, co to było. Patrz, nasze auto gdzie by stało. Tam na dole. A przynajmniej teraz bliżej mamy. Jak jest?
Moja wystarczy. Jak pęknięta, to tylko ją trzymają te, wiesz, te boczne haki. To jeszcze się nie, roze, nie rozlali.
Schodzimy. I koniec wycieczki.
Tylko znowu to tam.
Nie, nie, to może jakiś inny.
Ale nie, tam to było
No. No, to pięknie jest.
Też była ten całkiem na pół. Tylko ją te boczne te trzymają.